Diana, ósmy mecz, ósme zwycięstwo, kolejna misja wykonana.
Zgadza się, bardzo się cieszę, że udało nam się zamknąć to w czterech setach, bo ten drugi set gdzieś tam uciekł nam spod kontroli, więc jestem bardzo zadowolona z tego, że z tak ciężkim przeciwnikiem, który też jest u góry tabeli, potrafiłyśmy wywalczyć 3 punkty.
Powiedzmy też trochę o Twoim występie, bo zastąpiłaś na parkiecie Weronikę, która doznała lekkiej kontuzji i na tyle dobrze ją zastąpiłaś, że zostałaś wybrana MVP meczu. Jak oceniasz swoje spotkanie?
Bardzo mi miło, ale też jak weszłam na boisko, to dziewczyny takim wsparciem i też takim zaufaniem mnie obdarzyły, że gdzieś nabrałam więcej pewności siebie, poczułam się, wprowadziłam może trochę też pozytywnej energii, mam nadzieję, i no bardzo mnie to cieszy.
No, ten mecz też pokazał, że potrafimy chyba wychodzić z tych trudnych sytuacji, bo ten drugi set, tak jak mówiłaś, trochę uciekł Wam spod kontroli, ale potrafiłyście bardzo dobrze wrócić do tego meczu.
Tak, myślę, że po prostu ta końcówka drugiego seta była ważna, gdzie trochę zebrałyśmy się i zaczęłyśmy na nowo walczyć i ona gdzieś potrafiła nam pomóc się nastawić na tego trzeciego seta.
Przed Wami już w środę kolejne spotkanie, tym razem Puchar Polski z Sosnowcem, też Sosnowiec wysoko w tabeli pierwszej ligi, czyli wymagający przeciwnik.
Tak, no grałyśmy z drużyną z Sosnowca, na pewno początki tego meczu nie były łatwe, gdzieś nie można ani na chwilę stracić koncentracji, bo dziewczyny tam puszują z drugiej strony, więc mam nadzieję, że będziemy w pełni sfokusowane i gotowe na to spotkanie. No i wygramy.